Siemka, z tej strony AgroTobiasz57, a ze mną jest...
AgroGalaxy.pl, witam.
Co prawda teraz nie gramy na online, tylko przyszedł do mnie.
Tak, zgadza się.
No, dobrze. Więc zaczynamy dzisiejszy odcinek orką. Co prawda ja nie oram jak on, bo nie mam do tego cierpliwości.
No.
Niestety. Ale cóż. Tak samo do Bel nie mam cierpliwości, ale on tego też nie ma.
No właśnie.
Chyba nawet nikt.
Jedynie te typy, co mają swoje własne mody, którymi mogą sobie robić na przykład cięższe bele, ale oni to są Żydy i nikomu takich modów nie dają, tylko trzymają dla siebie.
Nawet chyba pracowałeś z jednym takim, z gościem od takim, który nie dawał swoich modów.
Roltek. No, miałem z typem pracować, ale ten złe tekstury mu dałem.
I cię wykrył.
No.
No. W ogóle ci od modów to czasami się tak cwaniaczą.
No. Rację.
Wiesz co, mam szczęście, że ty mi czasami zrobisz jakąś tam modę.
No, czasami. Za dużo nie robię, nawet nie umiem tak dobrze, ale coś tam przerobię, oprogramuję.
Kurczę, nie wejdzie głupi klas. Tutaj. Trzeba wycofać. Spokojnie, powoli.
Ja dzisiaj swojego New Hollanda chciałem tak zaparkować
Brawo.
i przywaliłem w kombajn. Czy na szczęście za kulisami.
No.
A nawet tego nie zapisałem, bo tak ten kombajn wjechałem, że się zablokowałem i po prostu nie zapisałem tego i włączyłem grę bez zapisywania i miałem na takim samym etapie, jak było początkowo przed tą wpadką.
Zobaczę, jak tam się mają krówki.
Robisz ścianę na tej łące tutaj?
Tutaj tak, czasami, bo co prawda trochę przeszkadzają krowy, które łażą tutaj w ogóle.
No. Mhm. Wiem.
Nie wiem, czy już jedno jeszcze takie pole nie urosło z kiszką. Zobaczymy.
Ta, urosło. No dobra. Idę po ciągnik i kosimy trawkę. <laughs> Nie?
Który bierzesz?
No nie wiem. Zaraz się zobaczy.
Może Case'a Avici.
A, ja wiem.
No nie masz Case'a Avici, bo Avici to jest Maxxum i Puma, nie?
Ja mam Maxu.
Maxxum, no to masz Avici, ale to starą wersję. Weź może MBTK, jak ma zaczep na przód.
No w sumie dobry pomysł. A Maxum pojedzie ten.
Z tym, no właśnie.
Pomóc temu.
Na tego MBTK nie edytowałem, nie?
Nie, nie, nie. Ja pobrałem tylko z oryginalnego forum.
No. No to, no wiem, muszę go ten zrobić.
No, zlecenie. <laughs> Kurczę, nie zmieszczę się. Dziękuję temu, kto tutaj robił ten wjazd do tego, bo naprawdę super to zrobił. Tak, że w ogóle za każdym razem wjeżdżam. Za pierwszym razem oczywiście. Nie?
No.
Tutaj jeszcze wanna. Super. Nie wiem po co jak...
Szkoda, że WC nie ma.
<laughs> Tak, krowy z kibla wypiły wodę. <laughs> Podczepiło się.
Patrz.
Zbugowało się.
Portal założyłem ostatnio.
No, kurczę.
A jak właśnie z tym naszym fanpage'em?
Znowu. A no nie wiem, założymy go potem, nie?
No.
Super, teraz tego tutaj stąd nie wyciągnę.
Łyżką spróbuj, jak masz.
Mam. Super.
A złóż to złóż. Co za Francja? No i teraz jedź teraz.
Kurczę, bywa.
No i...
I załatwiło się na amen.
No.
Dobra, idę po tura.
Po co? Tura, się zrozumiałem tira.
Co ty myślisz sobie?
Claas Arion 400... Nie. 640, nie? Szkoda, że nie ma 610. On się pobawił w taką farmę jak ten. Jak ma znajomy.
Ten gościu z okolicy, no.
No.
Kurczę, w ogóle tutaj musimy na tym fanpage'u trochę tutaj porobić tych zdjęć w ogóle, co tam cykasz ciągle.
No, może ten, jakieś mody swoje wydam. Chociaż no, to nie jest duża edycja, że na przykład zmieniam kolor jakiegoś oprogramowania, tylko po prostu cenę realną, utrzymanie maszyn, tam realny dział, kategorię, markę, czy tam jeszcze jak jest kierownica krzywa, to coś tam poprawiam, jakiś skrypt tam dodam, ale to prawie nic się nie różni od oryginalnej mody, tylko właśnie cenowo jest lepiej i takie tam szczegóły.
Założę. Kurczę, nie wyjdzie. Za Chiny.
Rozpędź się. No. <laughs> Teraz którym się zaje, wiesz.
No ja nie. Ja to zaraz sprzedam i kupię od nowa, bo tutaj...
To tepnij ją może jak idzie.
Nie, na tej mapie nie idzie.
Kurde no. Co za badziewie.
Topa.
Ja właśnie chyba też na tej mapie będę robić następny sezon, więc muszę ten...
Wie?
A jak żeś to w ogóle wjechał?
Nie wiem. Przerwa. Dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Musiałem wydostać kosiarkę stamtąd. Nie wiem, jakim cudem nam się to udało. Ja chyba w jakiś magiczny sposób. Dobra, ja muszę iść na obiad, a
Agro Galaxy przejmie stery.
Dokładnie.
A więc teraz jeździmy tutaj z kosiarką. Tutaj jest woda, będzie trzeba to ominąć. Fajna jest ta mapa, chyba na następny sezon będzie albo na tej mapie, albo po prostu będzie na... Kurde, jak się nazywała ta mapa? Zaraz już przypomnę. Warmia, no, Warmia. Albo na Gorzkowie, albo na Warmii.
Muszę się jeszcze zdecydować. Ponieważ Gruszkowa V2 już nie ma tyle błota i w ogóle trudno się powie, gdzie co jest, mapa jest duża, wszędzie jest tysiące małych pól, na każdym jest coś innego zasiane i tak właśnie długo zleci na takich małych polach, ponieważ będzie trzeba przyczepy zaraz wozić, bo tutaj jest coś innego zasiane, a przecież nie będziesz pół mapy z powrotem jechać, bo żeby ten skosić to co jest. Ja nie wleciał do tego bagna. Przednią podniosę.